I tutaj mamy kolejną część JBR Walk. Starbucks. No i tak cicho i spokojnie tutaj to naprawdę rzadkość.
To też fajnie, nie? Że tak
Naprawdę fajny okres, żeby przyjechać, ponieważ jest pusto i nie ma nikogo. Chociaż na plaży sporo było osób. Trochę mnie to zdziwiło, bo było ich naprawdę więcej niż w październiku, listopadzie.
Tu coś.
Ale kwestia jest taka, że też zamknięte.
Nie, tutaj wybierają sobie.
A, państwo siedzą. Ale kwestia jest taka, że zgubiłem wątek. O, tak to wygląda. Można sobie wybrać, co człowiek chce.
Tu są też takie takie, nie?
Tak. No tutaj, znając życie, to jest główna ulica. To jest też od koloru do wyboru wszystkiego. Chodź środkiem.
Sabi niya, unahin daw muna yun. Sabi sige. Kaya nagbinadgetan namin, pumasok na ako ng 100 na naman. Yung pa lang, yung pataas pa lang yun ha, yung lahat ng graba, yung buhangin, pagsimento,
Także tak to wygląda. Sklepiki.
A tam ten Chicken Friends.
O, się nie odwróciło.
No, zobacz.
Co?
Tam to?
Możemy iść zobaczyć.
No. Który jest Secret Candy Factory.